Chyba wszyscy wiedzą, jest właścicielem muzeum w Gliwicach tatuażu i także ma studio tatuażu. I także robi tatuaże tutaj. Ja jestem jego ofiarą też. <laughs> Także polecam, <laughs> stąd ta wystawa.
Stąd ta wystawa.
Także podziwiajcie. Mamy na sali też modeli, <laughs> których możecie utożsamić.
No kilka, tak.
Jestem Polakiem i tego się nie wstydzę, a kto się tego wstydzi, niech wypierdala!
Także zapraszamy do poczęstunku, bawcie się dobrze i podziwiajcie. A teraz oddaję głos samemu artyście.
Ja na wstępie również chciałbym podziękować za tak liczne przybycie i podziękować również organizatorom za to, że udostępnili pomieszczenie, za samą ideę zrobienia tej wystawy, bo przyznam wam szczerze, że wszystkie te prace, które tu widzicie, powstały teraz na przestrzeni kilku, trzech miesięcy ostatnich. Dlatego, że z racji, że troszeczkę więcej czasu miałem, jestem strasznie zajętym człowiekiem, dużo tatuuję. Przed pandemią się też podróżowało trochę, teraz jakby jest czasu mniej. I w czasie pandemii jak gdyby zacząłem realizować ten projekt pod tytułem Imiona Słowiańskie. Z racji takiej, że zainspirowały mnie same imiona staropolskie, które mają swoje brzmienie nie tyle takie piękne, śliczne, tradycyjne, ale również za tym brzmieniem stoi jakby treść, znaczenie. Wszystkie te imiona, które tutaj jakby spróbowałem sportretować, są po prostu obwarowane znaczeniem i treścią. Dlatego, że staropolskie imiona po prostu były jakby budowane na zasadzie funkcji. Każdy człowiek spełniał jakąś funkcję, miał swoje przymioty, zalety i te imiona je jak gdyby określały. Podobnie jak na przykład imiona wśród Indian północnoamerykańskich, prawda, kiedy każdy wojownik otrzymywał swoje imię w związku z jakimś tam rytuałem, tradycją, obrzędem i też było podobnie, dlatego że każde te imiona miały swoje wyjątkowe znaczenia, które były adekwatne do danych osób. Dlatego postanowiłem podjąć ten wątek i zacząłem robić rysunki. Pierwsze zrobiłem w czasie pandemii, kiedy był czas lockdownów i było więcej czasu do dyspozycji, więc zrobiłem 5 pierwszych rysunków, których tutaj akurat nie ma, dlatego że one zostały w Polsce. Ja je wystawiłem.
Nie, bo mają maski, bo w maskach malowałem.
Tak, były w maskach te postaci staropolskie i nie ma ich tutaj. 5 pierwszych rysunków zrobiłem. Były wystawiane na dwóch wystawach z okazji wakacji tamtego roku. Była wystawa dedykowana Stanisławowi Szukalskiemu pod tytułem Zainspirowani Szukalskim, w której miałem zaszczyt jakby brać udział. Tam wystawiałem swoje akwarele, dlatego że ja jestem od lat zafascynowany Stanisławem Szukalskim, szczepem Rogate Serce, więc jak gdyby w swoich działaniach Plastycznych, artystycznych, troszeczkę inspiruję się tymi tematami i tymi postaciami, zarówno szczepowcami, jak i samym założycielem szczepu, Stanisławem Szukalskim. Tutaj też byłem na spotkaniu z okazji wydania książki Stanisława Szukalskiego Tatuaż Znak Potopu. Tutaj są egzemplarze. Mieliśmy tutaj właśnie, tak się poznaliśmy z Magdaleną, bo z racji prowadzenia tutaj przytuliska literackiego zaproszono mnie jako wydawcę tej książki. W tamtym roku ją wydałem, więc była to jakby stosunkowa nowość. Mam tutaj parę egzemplarzy, jakby był ktoś zainteresowany, jak się ktoś interesuje Szukalskim. Tutaj też echa Szukalskiego w tych rysunkach również widać. Przede wszystkim widać w tych napisach. Te napisy są robione, narysowane czcionką Szukalskiego, którą wymyślił Szukalski w latach dwudziestolecia międzywojennego. Sorry, że ja tak z tym Szukalskim nie będę opowiadał o samym Szukalskim, pewnie wszyscy oglądaliście film Leonarda DiCaprio, więc mniej więcej... O, chyba nikt nie oglądał, bo tak wszyscy na mnie patrzą.
Nie no, widzieliśmy cię tam nawet.
Który film? Który?
5 sekund byłem nawet, no.
O!
Więc tutaj są, ta czcionka była jakby...
Te 5 sekund oglądaliśmy.
Ambicją Szukalskiego było, żeby to stała się narodowa czcionka polska. Ona ma taki charakter jakby historyczny, taki runiczny lekko, więc jakby wpisuje się w taką, w historyczny klimat, więc jest bardzo estetyczna.
Runiczny.
Ja jak ją poznałem, tą czcionkę, zacząłem ją stosować w swoich akwarelach. Na początku robiłem akwarele inspirowane mitologią słowiańską, więc tam też ją stosowałem, to było dawno, jeszcze w czasach przed jakby popularnością tego Szukalskiego, po emisji tego filmu postać stała się dość bardziej nośna, dzięki Bogu. Fajnie, że w końcu.
Bogom, Bogom.
Bogom, oczywiście kolega mnie tu poprawia.
I ja bym chciał, żeby czcionka była fontem.
Duszpasterz.
Tak jak mamy, że
Ona była już opracowana przez Zachodniosłowiański Związek Wyznaniowy kiedyś, zrobili razem ze mną. Było coś takiego, nie wiem, to istnieje to jeszcze?
diabeł, diabeł. Nie mam pojęcia. Nie, nie, satan też, tak, żartuję, żartuję.
Jeden z bogów.
I oni po prostu opracowali tą czcionkę, ona była zrobiona, tylko była zrobiona dość kaprawo, nie było małych kątów, były tylko duże litery, małe litery były zmniejszone, nie było...
I w efekcie nie ma wcale.
Nie ma jej teraz wcale, dlatego że nie było też wszystkich znaków. Ja opracowałem im tylko jakby, dałem im te same litery i jakby sprawa umarła, ucichła, teraz font zniknął, nazywał się Slavika dokładnie.
O, pięknie.
Coś takiego, no.
Bo ja używam do koszulek, czy tam loga Slavic Invasion.
Ja też używam, jak widać.
No.
Jest piękne, jest piękne.
No i u mnie ta czcionka jest jakby bardzo nośna, uważam, że jest, często się do niej odwołuję. Na przykład jeżeli robię tatuaże jakby rodzinne, imiona dzieci, syna na przykład, to jest świetna, idealna czcionka. Ma charakter rodzinny, historyczny, klimatyczny, więc się nadaje do ekspozycji. Dużo zespołów różnych scen, nie wiem, black metalowych, folk metalowych, czy tam różnych gatunków muzycznych też sięga po tą czcionkę, którym jest bliskie jakby tym zespołom, formacjom bliskie są klimaty jakiejś mitologii albo historii słowiańszczyzny, więc jakoś ta czcionka nie znikła, nie została zapomniana w 100% i warto ją przypominać, przywoływać. Stąd tutaj postanowiłem wszystkie imiona okrasić tymi literkami. Słuchajcie, sama koncepcja jest taka, że ja też po szczepowemu, w zgodzie jakby z zasadami twórcowni Stanisława Szukalskiego, robiłem te wszystkie rysunki z głowy. Wszystko jest jakby nie było w idei tej pierwotnej nie inspirowana ani modelem, ani zdjęciem, tylko że z racji w trakcie jakby robienia tych rysunków uświadomiłem sobie, <clears throat> znałem też kilka osób, które mają te staropolskie piękne imiona, noszą te imiona, mają też bardzo charakterystyczny wygląd, więc postanowiłem jak gdyby skorzystać i wypożyczyć sobie twarzy kilku osób. Tutaj dwie są nawet obecne. Mam nadzieję, że rozpoznacie, to będzie taki rebus. Nie wiem, jaka będzie nagroda za zgadnięcie. Nie, no, kubeczek miodu. Tak, pierwszy kubeczek miodu za darmo dla tej pani. Kto będzie to pamiętał.
Już nie ma miodu.
Już nie Więc jak gdyby ta moja idea pierwotna się troszeczkę wysypała.
Ale ID trzeba sprawdzić.
Wszystkie te prace są robione z głowy, oprócz tych tutaj pięciu. Są tutaj bardzo ciekawe oblicza, bardzo swojskie, przyznam, ale są też postaci, które jak gdyby mają związek i nie tylko ze mną, bo je znam, tylko również z Szukalskim. Jest biograf Szukalskiego, profesor Lechosław Lameński w środku. Jest tutaj też Bob, który pracował ze mną przy książce Tatuaż Znak Potopu. Aha, ja miałem nie podpowiadać. Co teraz? Ja wypiję ten miód. Dziękuję.
Trest,
Więc jakby chciałem urozmaicić tą serię jak gdyby ludźmi, którzy istnieją naprawdę, którzy noszą takie imiona, bo trzeba wszystkim wiedzieć, to są dalej popularne, popularne bardzo imiona. Sami przecież wielu znacie Mirków, Sławków, to są staropolskie, piękne imiona. Tutaj kolega ma na imię Częstogniew.
Częstogniew. Częstogniew.
Ale na siódme.
Nie, często.
Na siódme. Ale to po bierzmowaniu dopiero dostałem.
Po bierzmowaniu.
Słuchajcie, no co jeszcze powiedzieć? Zapraszam na poczęstunek. Tutaj przygotowali organizatorzy. Ja też brałem udział.
No chyba że ktoś ma pytania, to proszę bardzo.
Staropolski klimacik, miało być chlebem i solą po prostu, ale nie wyszło.
Soli brakło.
Bo ktoś
Miało być więcej drużyny słowiańskiej, ale Umiesz liczyć, licz na siebie.
ktoś się przejął. No i czemu w drużynie słowiańskiej tylko jeden mówi po polsku?
Aż jeden po polsku, aż jeden.
Także zapraszamy na poczęstunek, mamy miód pitny, chleb ze smalcem, ogórki kiszone, mamy rysunki, ja służę tutaj uprzejmie, jeżeli ktoś chce porozmawiać, ja chętnie wytłumaczę. Jakby ktoś chciał kupić książkę, też zapraszam.
Ale gdzie?
Tutaj koledzy będą tutaj się też przechadzać tutaj uroczo w pełnym rysunku, można sobie zrobić fotę. Dzisiaj nie będą kasować pieniędzy. Jest okazja.
Kto tak powiedział?
Nawet za darmo, nawet za Pojedynek.
Tak się umawialiśmy.
Dolar to nie pieniądz.
My już mamy.
99 cents, 99 cents.
Okej.
No tak, no tak.
Także ten, no, tytułem wstępu to chyba tyle. Nie wiem, czy wystrzelałem wszystkie naboje, czy powiedziałem wszystko. Jak coś, to jeszcze tak, jeszcze można
Jakieś pytania proszę kierować do kierownika.
To się domyślę.
Czym?
Chcesz zapytać na co?
Dlaczego nie ma kobiet?
Proszę kontemplować rysunki.
Kobiet dlaczego nie ma?
Zapytał się.
Mam nadzieję, że są tutaj wśród nas
To jest takie pytanie.
Dlaczego nie ma kobiet?
Słucham? A, to jedna rzecz ważna właśnie, bo zapomniałem. Kobiety będą, owszem, to jest dopiero początek serii.
Dyskryminacja.
Z racji, nie, jest formalny pewien problem, dlatego że z kobietami to będzie już chyba w tym wypadku zrobię wszystko z głowy.
Ja mam imię słowiańskie.
Dlatego, że ciężko się pracuje z płcią piękną. O, wow, no to gratuluję. No to się na pewno, to imię na pewno będzie uwzględnione.
Okej, dziękujemy, brawo! I zapraszamy do chlania, znaczy do picia.
Do koryta, po staropolsku.
Po staropolsku. Sława!
No fajne, fajne.
Zapraszam, zapraszam.
Fajne.
Zapraszam, proszę. Miód pitny. Pijemy miód pitny? Czy religia zabrania? Bo to niektórym
Moja religia to nawet każe pić.
Każe. Dobra, to zdrówko.
Nie no, Piwnica, postałbyś tam jeszcze trochę, może ktoś sobie zdjęcie chce zrobić.
Jestem, jestem. Piotr, który także robi te rysunki, wydał piękną książkę Szukalskiego na temat tatuaży. Polecam, mam taką. Tutaj nasze małe miejsce słowiańskie i kontynuujemy rysunki. Polski bocian. I tyle z naszej imprezy i zapraszamy w New Jersey do tego pięknego miejsca. Opis w linku. Sława!
Polska!
Polska! Jeszcze Polska nie zginęła! Póki my żyjemy, to nam obca przemoc wzięła! Szablą odbierzemy. Marsz, marsz, Dąbrowski! Z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz, Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Ha! Polska! Polska! Jeszcze Polska nie zginęła! Póki my żyjemy, to nam obca przemoc wzięła! Szablą odbierzemy. Marsz, marsz, Dąbrowski! Z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Jeszcze Polska nie zginęła! Póki my żyjemy! To nam obca przemoc wzięła! Szablą odbierzemy! Marsz, marsz, Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem! Marsz, marsz, Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem! Ha! Jestem Polakiem i tego się nie wstydzę, a kto się tego wstydzi, wypierdala!